Już nigdy nie kupisz gotowych ciastek, jak nauczysz się je robić z tego przepisu. Witajcie w serii Ciastkowy Listopad, w której będę publikował więcej przepisów na fajne ciastka, więc jeżeli nie chcecie żadnego przegapić, to obserwujcie ten kanał.
I zaczynamy! Do miski miksera wsypujecie dwieście gramów masła pokrojonego na kawałki. Do tego dodajecie dwieście gramów cukru trzcinowego.
Następnie do miksera dajecie dwa jajka i cztery łyżeczki cukru e, waniliowego. Ja mam tutaj taki cukier z dodatkiem wanilii. I wszystko miksujemy na gładką masę. Najpierw na wolnych obrotach, potem na szybszych. Na razie damy na dwójkę, potem przełączymy. Wrzucamy trzysta czterdzieści gramów mąki, jedną łyżeczkę sody oczyszczonej, dam taką czubatą i jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Teraz dwie szczypty soli, raz i dwa. I minutkę musimy to zmiksować. Ok, mamy gotowe. Teraz dodamy nasze kawałki czekolady. Wsypujemy wszystko. O, trochę mi się za bardzo zmieliła. I mieszamy tylko do połączenia składników. No i super, mamy to. Wydaje mi się, że może lepiej trzeba było użyć haka do ciasta, ale to wygląda smacznie. Mm. Niam, niam, niam. Teraz bierzecie sobie dwie łyżeczki i będziecie wykładać ciasteczka na blachę. I robicie takie kuleczki. Albo wiecie co? Można to robić też rękoma. Ciasteczka wyglądają właśnie tak na blaszce. Teraz będziemy je wstawiać do piekarnika na dziesięć dwanaście minut, sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni. E, zobaczymy, ja wstawię na sto osiemdziesiąt i tak jak widzieliście na filmie, możecie to dwoma łyżeczkami formować. Ja po prostu wolę w ręce wielkości takiego orzecha włoskiego, mniej więcej kulki, i to się ładnie rozpłynie i będą piękne ciasteczka. Jedziemy z tym. A jak macie dwie blaszki, to od razu najlepiej zacząć wykładać sobie drugą, jak tamte już się pieką, żeby one po prostu już, żeby mieć towar od razu zrobiony do wstawienia do piekarnika. I zobaczcie, pierwsza partia naszych ciastek jest już gotowa. Wyglądają fenomenalnie. Zobaczcie, jakie pięknie są wyrośnięte, jakie puchate. Oczywiście one są teraz bardzo miękkie, więc ja nie będę ich teraz próbował. Musimy chwilę odczekać, ależ już mi ślinka cieknie. Musimy chwilę odczekać, żeby one ostygły i zaraz Wam pokażę, jak wyglądają w środku, ale już wyglądają pięknie. Um, wstawiłem właśnie drugą partię, troszkę je przygniotłem, troszkę je zgniotłem, żeby może bardziej były płaskie i zobaczymy też, co z tego wyjdzie.
Tak prezentuje się pierwsza partia po upieczeniu.
Zobaczcie, jakie one są fenomenalne.
Zobaczcie, to jest ta druga partia, e, którą lekko przygniotłem i zobaczcie, one o wiele większe się zrobiły i o wiele fajniej wyglądają moim zdaniem. E, w smaku raczej nie, się nie zmieniły. E, także polecam lekko je przygnieść. No dobra, moi drodzy, wjeżdżamy w to. Mm, zobaczcie. Zobaczcie na to ciastko. Miękkie w środku, chrupiące na zewnątrz. Wygląda pięknie. Mm. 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 Serio, ja już nigdy nie kupię żadnych gotowych ciastek w domu. Jeżeli z tych składników możesz zrobić coś tak dobrego, to kupowanie czegokolwiek w sklepie nie ma sensu. Jeśli też chcesz zajadać takie pyszne ciastka i inne fajne rzeczy, to obserwuj mój kanał. Mm.